Co macie?
Mm, drugie piętro.
Kuźnie kulturalne, przemysłowe i y, y, średniowiecze.
Chce pan zobaczyć, jaki ładny ul zrobiłyśmy?
A, widziałem pszczoły na razie kamienne. Jakby robione. Idę dalej. Gdzie mam iść dalej?
Tam jest nawet miś.
Gdzie mam dalej?
Pokazać
Tam, tam. Kuźnia. No cholera.
Dwa quizy. Zapalę. E, Jeden jest o naszej szkole, drugi o Szopienicach, historii Szopienicach.
Co macie tutaj?
Średniowiecze?
O czym?
Porzucać?
Quizy, ja jestem od tego, żeby ładnie wyglądać. Ja tak samo, spokojnie. Ja tam stoję i świecę. No, my reprezentujemy szkołę swoim wyglądem. Dlatego ładnie, ładnie buty założyłam.
Tu jakiś bohomas.
Tak, to jest do kolorowania. To tak samo.
I nie można wyjeżdżać za linię.
Nie? Y, To są kamienie, z których się rzuca do naszego pięknego ula.
To już nie. To są pszczoły.
Tak, to są pszczoły.
Robiła je Małgosia.
To jest ul. Ul zrobiłyśmy my. Jest piękny.
Można ciepnąć w tego, w misia?
Tak, mi się to rzuca.
Żt.
Nie trafi pan.
Da, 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 da.
Mówiłam.
A no kurczę no. Uciekł mi. Teraz go patrzcie, miś. Psz. Aj, no. To...
Ja nie
Sylwia, ty spróbuj, ty masz okulary.
No właśnie.
No.
Dlatego ja nie rzucam rzutkami.
Masz z przybliżeniem?
Eee, jakby...
Z, ma, masz, masz z zoomem?
No.
To, no to dawaj, dawaj, no.
A ja mam astygmatyzm, moje oko nie patrzy w odpowiednim...
No i teraz rzuca Sylwia. Są pszczoły. Pszczoła. Pszczołę do ula trzeba wrzucić?
Tak.
Ale szajs.
Nie trafi pan.
To jest pszczoła.
Spokojnie, nie trafi pan. Mówiłam.
Bo to jest lżejsze niż te, niż tamto.
Nawet, nawet Żaneta trafiła.
A, bo wy tu jesteście z obsługi, to wiecie.
Nie, nie.
Gdzie mam iść dalej?
Już pana prowadzę.
Tu jest miś.
Pan Wałek?
Nie, wałek od ciasta.
Nie. O. Prof, profesor Wałek we własnej osobie.
Wałek od ciasta.
Tak wygląda jednak.
Mm.
Kryje się przez cały tydzień.
Widzi pan.
O, hełm.
Prawie nocnik dla dzieci.
No, tak, tak się to nosi?
E, tak jak kowboj.
Tak, jak Kryka.
I, a, to pani nie będzie się szło z slalomem.
Ja wiem, co to jest. Idzie się z tym, co próbowali tak. Iść kółkiem, z patykiem. Ja, to było takie, ja wiem. No, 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 no. A jak ktoś to zrobi, to będzie dobry. Idzie dalej.
Tu się losuje karteczki z numerkami.
Tu się losuje karteczki z numerkami.
Tak. I każdy numerek ma swój odpowiednik na mapie.
Aha.
I trzeba znaleźć i dopasować nazwy do tych obrazków, które znajdują, znaczy do miejsc, które znajdują się na tej mapie.
Uuu. Gdzie jest ten szpital psychiatryczny?
Nie mam pojęcia.
Wie- Ja wiem gdzie. On jest na tym. Eee, jak się jedzie na Dąbrówkę tam, w tamtą stronę.
A to mo- no faktycznie tam jest.
Nie?
No, no, no.
Taki. A na samej górze tam.
Jest, jest. Faktycznie. Byłam tam raz.
Długość taki niewyraźny jakiś.
Nie wziął rutyny z Korwinu, wie pan.
Kościół razy dwa. Dobra, tu jest H. Krzysztof Jak?
Tutaj nie mam... Nie jestem pewna, co tu się robi.
Coś tu się robi.
Ale... Wiem, że w jednym zadaniu trzeba dopasować imiona do tych postaci.
Aha. Maria Kazimierczak. Tylko tą postać znam. Kazimierz Kutz.
Tak. Ten pan mi kogoś przypomina, ale nie wiem kto.
Mik- Mikołaja, bo ma brodę. To jakiś starszy dziadek.
Pewnie tak. No. I to wszystko.
I okna pani Kazimierczak czytałem.
I
Tu są szopienice kulturalne.
Tak.
To są dobre nowiny z Szopienic. O kurczę, zapisałem się.
No widzi.